Cześć, witajcie! Dzisiaj będziemy grać Minecrafta. I dzisiaj będę potrzebować dużo emeraldów, żeby kupić tą Fortunę trzy. Później rozkopię diamenty, które znalazłem. I jeszcze trochę sobie pokopiemy. Może jakieś znajdę. Mam nadzieję, że znajdę jakieś. Um, więc na początku, jak muszę zdobyć emeraldy. Mam tutaj farmę trzciny, mam farmę ziemniaków. O nie, czemu ten Enderman... Czy ja się na niego popatrzyłem? Naprawdę? Jakoś nie pamiętam. Dobrze, że była woda niedaleko. O, i mamy perłę. Przy okazji, no to dobrze. Yy. Jeśli dzisiaj uda mi się zrobić diamentową zbroję, to wtedy w następnym odcinku pójdę do Netheru. Ech. Tylko muszę mieć te diamenty, a to może być problem, bo... Znaczy, emeraldy. Tylko muszę mieć te emeraldy, a to może być problem, bo trochę to zajmie. Trochę to zajmie. Tylko jeszcze przekraftuję tą trzcinę na papier. Może dwa emeraldy z tego będą, co teraz przekraftowałem. No ale raczej takie nie najlepsze są te. O, widzicie? Widzicie? Oni do siebie rzucali moimi ziemniakami. Ale przynajmniej jest mały villager. I teraz padł tutaj i już go nie ma. Znaczy, y, już nie wróci. Teraz y, może z tym golemem, tylko... O nie. O nie. Hmm. Okej, mamy żelazo kolejne. Mam już ponad stak żelaza. To jeszcze sobie zrobię kowadło i wymienię się z nimi. Mam jeszcze dwa emeraldy, później z tymi, z tym. Sweeping Edge dwa to nawet niezłe.
No i teraz, teraz mam e, dziesięć emeraldów, czyli e, no jeszcze trochę, jeszcze trochę ich będzie, ale muszę poszukać jakiegoś villagera, który będzie miał lepszą profesję, na przykład jakiegoś... Mm, wiecie co, chyba nie będę tych emeraldów na razie zbierać tą farmą, po prostu mm, za chwilę wam coś pokażę. Zobaczcie, mam trzy stone'a, kraftuję go razem ze sztabką żelaza i mamy stone cutter. Dzięki stone cutterowi mm, możemy dać pracę villagerowi, bo to jest blok roboczy. Tylko teraz oni śpią, więc ja też się prześpię. A, jeszcze nie można. To może zabiję tego golema. Ale właśnie dzięki temu, że jeden z nich będzie miał tą pracę, to oni się będą wymieniać za klej. A klej jest bardzo prosty do mm, znalezienia. On jest w rzekach, więc oni się wymieniają dziesięć, nie, tak, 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 dziesięć kleju za jeden emerald. Więc jak zdobędę tego kleju stack, to mam już sześć emeraldów. A z każdego bloku wypada cztery, więc jest to bardzo łatwy sposób. Tylko jeszcze sobie miecz zrobię. I w sumie nie wiem czemu, jakoś o tym wcześniej nie pomyślałem, ale teraz będę tak robić przez jakiś czas, dopóki nie zrobię sobie dużej farmy dyni. I teraz e, widzicie, nikt nie wziął pracy. A, widzicie, tutaj zaklej. I teraz idę do tej rzeki, zobaczyć, czy tu jakiś jest, ale oczywiście jest. Zobaczcie, tutaj klej jest. Jeszcze trochę tutaj się schowało. I zobaczcie, mam już czterdzieści cztery. Idę do tego villagera. Wymieniam się z nim za ten klej. I mam cztery emeraldy w jakieś mm, trzydzieści sekund. Więc o, kolejny golem. Więc ja teraz e, tak sobie trochę pozbieram ten klej. I jak będę miał jakoś więcej, to do was wrócę.
Hmm. Wiecie co? Mm, niedaleko miałem bagna. Nie jestem pewien dokładnie, w którą stronę tam trzeba iść, ale niedaleko były bagna i dzięki temu e, w nich jest pełno kleju, więc będziemy mogli mieć bardzo dużo emeraldów. E, możliwe, że nawet nie będę robić tej diamentowej zbroi, tylko po prostu ją kupię od villagera, bo e, jest villager, który się nazywa Zbrojmistrz i u niego często na maksymalnym poziomie można kupić diamentowe zbroje i to net enchantowane. Może nie na jakieś najlepsze enchanty, ale diamentowe zbroje. Więc bardzo byłoby to przydatne, tylko one też tam kosztują trochę, więc dużo kleju by się przydało. Właśnie nie jestem pewny, gdzie były te bagna. Chyba nie w tą stronę. Na pewno gdzieś w tamtą stronę, więc e, nie wiem, jeszcze trochę pochodzę, ale jakoś ich tu nie widzę za bardzo. Nie wiem, gdzie dokładnie są. Mi się wydaje, że gdzieś w tą stronę. Ale trochę chodziłem na tym świecie, więc nie jestem pewien. No czekajcie, tu chyba są. Nie wiem. Nie wiem. Mi, mi się wydawało, że tu są bagna. Tak jakby liany były na tych drzewach. Ale chyba nie ma. O, pełny ekwipunek. Pustynia? Ciekawe. A nie, jednak nie pustynia. Ja naprawdę nie wiem, gdzie to jest. W którą stronę trzeba iść. Może chyba tak średnio z klejem. No nie wiem, jestem pewien, że gdzieś tu było to jezioro. Znaczy bagno. Ale tutaj nie, to jest piasek. To nie był klej. Hmm. No to nie wiem, żebym się chociaż nie zgubił. Może to było w tą stronę jednak? Chyba w złą szedłem czy coś. Po prostu teraz... O, pies. Hmm. Gdzie mógł być? Nie, bo tutaj jak wejdę, to wejdę w środek tajgi. A tego bym raczej nie chciał. Może w tą stronę jednak? Nawet nie wiem.
Bo tutaj tak jakby musiałbym wyjść z tej tajgi, a ona jest dosyć spora. No trudno. I tak jestem koło fajnego jeziora, więc trochę w nim pozbieram ten klej i zaraz zacznę wracać. O, zobaczcie, co tam widać. Pillager Outpost. Więc to są koordynaty siedemset, siedemset osiemdziesiąt trzy minus pięćset pięćdziesiąt. Zrobię sobie screena. I teraz mm, zrobię sobie. Teraz będę znowu szedł do domu, tylko nie jestem pewien, w którą stronę. Czy to jest moja wioska? Nie wiem, chyba nie. To nie może być moja wioska. Albo może? Nie, to nie jest moja wioska. To na pewno nie jest moja wioska. Dziwne. O nie, on otworzył drzwi, a za drzwiami był pająk. Co ty zrobiłeś, villagerze? Ale emeraldy wezmę. Tylko trochę tych... O nie, palę się. Okej. To pozabieram trochę rzeczy ze skrzynek. Mam nadzieję, że są, że jest więcej emeraldów. Ale chyba tak nie do końca. Hmm. Ale nie wiem, jak to się stało, że ja jestem w tej wiosce. Przecież to jest całkiem inna wioska.
Ach. Nie wiem, a on jest agresywny? Nie. Chyba nie jest. Nie wiem, tu ktoś jest? A, są dywany. Ale ich nawet nie podnoszę, okej. Hmm. Dziwne. Czyli mam nową wioskę, ale gdzie jest moja wioska? E, może już nie będę na razie tak chodzić przez jakiś czas. Ale ogólnie jest tu dosyć słaba okolica. Wszędzie jest tylko tajga albo zwykły las. Teraz pójdę tutaj do domu znowu. Mam nadzieję, że już nigdy nie będę... O nie! Dwa creepery. Już nigdy nie będę musiał mm, tak chodzić. Tylko pójdę jeszcze do tego odkleju. Mam nadzieję, że one mnie nie gonią. Chyba nie. No, raczej mnie nie widzą. Teraz y, wymieniam się z tym. Jeszcze. Ach, brakuje mi trzech <laughs> emeraldów. Brakuje mi trzech emeraldów. E, więc ja po prostu mm, zrobię nowego. A, to dam kobel do pieca i zrobię diamentowy kilof. Zrobię diamentowy kilof. O, jest w grinderze sporo rzeczy. Patyki najpierw, później tak i diamentowy kilof. Hmm, myślałem, że za to jest osiągnięcie. I jeszcze robię kowadło. Trzy bloki. Tak. Teraz tak. Stawiam kowadło tu. Żelazo odkładam. Tak samo jak ziemię i inne rzeczy, których nie chcę albo nie potrzebuję. Tak chyba dobrze.
Teraz biorę to. Robię tą, ten stone cutter. I teraz idę zrobić kolejnego villagera. Tak mi się wydaje. A nie, w sumie nie muszę, bo ten się odnowił, no to nie wiem. To gdzieś tutaj zostawię jakoś tak dalej. Żeby, że... O nie, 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 nie. Nie rób tego. Nie rób tego. Nie wybuchaj. Nie. O, dobrze. Stawiam tu. Chyba nikt nie bierze. To dobrze. I teraz muszę... I teraz muszę iść po skórę, zrobić książkę, ale mam książkę, więc nie muszę. Kupuję Fortunę trzy. Gdzie to jest? Fortuna trzy. Kupiona. To nie wiem. Ach, kilof z Fortuną trzy. I są tutaj. Tylko niech tu nie będzie tego zombie. O nie! Nie chcę, żeby tu potwory mi chodziły, jak kopię diamenty. Okej, więc uwaga, kopię. Pierwszy. <gasps> Wypadły dwa. Drugi. Wypadły cztery. Trzeci. Wypadł jeden. Czwarty. Wypadł jeden. Piąty. Wypadł jeden. Szósty. Wypadły dwa. Siódmy. Wypadły dwa. I ósmy. Trzy. Więc mamy szesnaście diamentów z ośmiu. To jest naprawdę dużo. Tylko jeszcze się prześpię, bo mam tam respawn point w tamtej wiosce. A wolę mieć tutaj. Teraz robimy to. Diamentowy napierśnik. O tak. Teraz lepiej. Odkładam ten do skrzyni. Diamenty też. No i mamy diamentową klatę. Mamy dziesięć diamentów. Mamy diamentowy kilof z fortuną trzy. Ok, więc to dzisiaj byłoby już na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!